Serdecznie wszystkich witamy. dziesiątego października, niedziela. Się wyjątkowo ciepło na Dolnym Śląsku, ale yy, zbliża się do nas na pewno już taka mocna zima, temperatury, jesień. W tamtym roku przespaliśmy jedną pewną taką rzecz. Yy, żałowaliśmy z Ewą, że wcześniej się nie zaopatrzyliśmy, dlatego w tym roku, póki jeszcze są, to kupiliśmy sobie w sklepie dwa podgrzewacze do poideł. Były podgrzewacze z płaskie i z wypustkiem. Zdecydowaliśmy się na podgrzewacze z wypustkiem, dlatego że to fajnie, stabilnie stoi. I jak tam jakieś gołębie będą, powiedzmy, tańcować, to myślę, że to będzie w pewien sposób zabezpieczone. Chcieliśmy trafić na produkt polski, nie chiński, i udało się. Myślę, że chyba mogę e, powiedzieć. Firma, firma Polmark. Także ktoś, kto tam się tym interesuje, akcesoriami, to myślę, że, że wie, o czym tutaj mówimy. Teraz jest taki okres, jak chyba u wszystkich, mocnego rozpierzenia gołębi. Nasze gołębie jeszcze pozostały w parach. Chcieliśmy już je rozdzielić, ale postanowiliśmy, że jeszcze pozostaną. Część gołębi jeszcze siedzi na sztucznych jajkach, część ma to głęboko gdzieś tam i siedzą sobie fajnie razem. Nie nanoszą się, iskają się, miziają i fajnie. Tak dla mnie to ten okres mógłby trwać chyba przez cały rok, powiedzmy, że te gołębie są w parach, a nie co chwilę pędzą się na jajka, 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 jajka. Jeszcze jak ktoś tam typowo się nastawia na gołębie na sprzedaż czy na coś, to te samiczki są tak zajechane. Nasze samice w tym roku znosiły jajka, nie wychowały ani jednego młodego. Tak jak mówiliśmy, zostały nam podarowane trzy gołąbki młode. Mieliśmy też prezent od Tomka Rorata, ale trochę to nie wyszło. Nie chciałem też za dużo mówić, może, może gołąbek jeszcze do nas wróci. Jeśli jesteśmy przy pierzeniu, to myślę, że teraz w tym roku, tak samo jak w tamtym, też chyba myślę, że mogę powiedzieć, nikt mi głowy za to nie urwie, Mega Biotin fajny tutaj jest w tym momencie obciążenia e, organizmu. Organizm jak jest obciążony tym, tym mm, wymianą tych piór, to no, zapach taki paszowy, ale e, fajny produkt, wspomaga to upierzenie. Zakupiliśmy też sobie oregano, ale co fajne mogę polecić, bo sam, sami też stosujemy czarnuszkę. Drożdże piwne z czarnuszką. Pierwszy raz takie coś zobaczyłem. Zapach jest naprawdę intensywny i fajny.
Mocno czuć czarnuszkę, taki jakby pieprz, czy, czy no w każdym razie podczas pierzenia też to dajemy. I u nas jest tylko trzydzieści sześć gołębi, to drobnych nasion nam tyle wystarcza, tam co jesteśmy w sklepie, to dokupimy, a nic nam się nie zalęga, powiedzmy, bo dodajemy tylko tam parę procent. Tam jeszcze powiedzmy w tym okresie pierzenia to co oglądamy film, to się śmiejemy, bo jedni mówią tylko białko, inni tylko oleiste, więc myślę, że najlepiej to chyba wszystko pomieszać, <laughs> pomieszać do, ze sobą i będzie dobrze. Miejskie gołębie mają jeszcze gorzej i też się pierzą, wymieniają te, te pióra. No tutaj wiadomo, że jeżeli ktoś yy, chce osiągnąć jakieś wyniki pewnie w lotach, no to, to ten płaszcz teraz musi być idealny, powiedzmy. No nam się udało zawsze spierzyć fajnie gołębie. Yy, koledzy, którzy byli u nas, łapali te gołębie, były śliskie. Gołębie, które podarowaliśmy Markowi do Olsztyna, to też fajnie. Yy, Marek mówił, że były takie śliskie jakby natarte, powiedzmy, olejem. Yy, co jeszcze chcieliśmy powiedzieć? Nie lubimy się może chwalić, ale chciałbym powiedzieć, że zawsze chciałem, chcieliśmy wykorzystać ten w szczycie komin, który idzie przez cały gołębnik i zawsze po głowie mi chodziło to, żeby ten cały kurz, ten, ten nieprzyjemny, jak to niektórzy mówią na filmach, klimat, został zabrany do góry. Na pewno jest ułatwieniem y, wentylacja, bo y, okna dachowe, bo widzimy, że na y, blachę wychodzi ten pył, czyli one spełniają swoje zadanie, wyciągają przez wolierę i wychodzi to górą. Ale tak jak tutaj nieraz się przechodziło przez podwórko, to czuć było taki no, zapach gołębi, zapach nieraz tego kału, pomimo tego, że jest sprzątane. I udało się. Zamontowaliśmy w gołębniku na razie jeden wentylator wyciągowy. <laughs> Drugi niechcący nam się spalił, ale będzie, <laughs> będzie naprawiony, to będzie podłączony na przedziale samiczek, będą rozłączone. Na razie jest na przedziale tutaj samców, czyli tutaj gdzie są cele. Przed karmieniem zawsze sobie włączamy tam powiedzmy z półtora godziny czy ileś, czy nawet więcej. Może docelowo będzie wyłącznik jakiś tam czasowy, żeby nie trzeba było to tam klikać to i z powrotem. Zainspirował mnie Tomek Czapliński, który na rozpłodzie ma taki wentylator powiedzmy wyciągowy jak wiadro i mówi, że to fajnie, więc poszukaliśmy na Allegro. Za małe pieniądze udało się kupić coś fajnego, może wejdziemy do góry i pokażemy. Także gołąbki karmienie, także tam będzie teraz troszkę większe zapylenie. Nasza kochana Ewa tam weszła i nasypała. Zaraz wejdziemy i zobaczymy. Nieraz jak się stoi tutaj i po nocy jak się włączy, one rano jak wstają, trzepoczą tymi skrzydłami, to yy, przez komin tam są cztery kanały. Do pierwszego z lewej jest podłączony, podłączona wentylacja. To widać, jak tam się coś unosi, jakiś tam powiedzmy pył. No tak, to mówię, okno na pewno jest jedno z lepszych rozwiązań, bo widać, że spełnia swoje zadanie, czyli wyciąga ten pył z gołębnika.
Ale wentylator zaraz pokażę. No ten, co kupiliśmy, to ma za zadanie przez godzinę wyciągnąć pięćset sześćdziesiąt metrów sześciennych. Więc gdyby cały czas chodził, to ten pęd powietrza pewnie by źle wpływał na jakiś tam słuch gołębi, ale jak jest włączany, załączany co jakiś czas, to naprawdę nam to się fajnie spisuje. Więc yy, nasza wentylacja tutaj jest podłączona do sufitu. Może uda nam się pokazać, jak to fajnie zaciąga. O, później chyba nawet tą kartkę, żeby gdzieś sama się trzymała. Także naprawdę fajnie to ciągnie. Tu do góry jest wentylator podłączony do komina. Także cały ten, powiedzmy, niesprzyjający klimat wyciągany jest do góry. Gołąbki dostają dosyta, pierzą się, także niech to wszystko, niech to wszystko będzie nieoszczędnie, ale niech sobie jedzą tyle, ile chcą. Tak jak mówię, tutaj ta wentylacja pewien jakiś tam swój dźwięk wydaje, ale naprawdę fajnie, fajnie się spisuje. Powiedzmy, kartka zwykła. Naprawdę jest, jest moc niesamowita. Łazienkowy wentylator ma za zadanie wyciągnąć, no tutaj to akurat teraz w ogóle nie czuć gołębi, ale wentylator łazienkowy ma za zadanie wyciągnąć yy, powiedzmy sto metrów na godzinę, a ten wyciągnie nam pięć razy tyle. Także kto ma jakiś tam komin czy coś, to myślę, że warto za niewielkie pieniądze poprawić sobie i, i gołąbkom jakąś jakość życia.
Nie rób!
Do picia tylko dzisiaj zwykła woda. Także czysta woda. Zwykła woda, czysta. I to chyba tyle. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
Pozdrawiamy.
Trzymajcie się do następnego. Hej, cześć.